Witamy w WatchMojo Polska. Dziś odliczamy nasze top dziesięć zombie infekcji w grach wideo. Przyjrzymy się pochodzeniu niektórych z najbardziej przerażających wirusów, które pustoszyły ludzkość w wielu różnych odmianach zombie. Jak myślicie, epidemię którego wirusa byście przetrwali? Napiszcie w komentarzach. Numer dziesięć. Wirus świrusów Days Gone. Jeśli pracujecie w laboratorium, nagle cofają wam zezwolenia i nie wiecie, o co chodzi, może lepiej poszukać innej pracy. Wirus świrusów powstały w wyniku eksperymentów na rodzimym kwiecie w Oregonie, najbardziej podobny jest do wirusa wścieklizny. Zakażeni stają się szalenie agresywni i oczywiście kanibalistyczni. Jeden z niewielu wirusów zombie, które infekowały też dziką przyrodę, wymazał jedną trzecią ludzkości w zaledwie dwa tygodnie i ma stuprocentowy wskaźnik infekcji, pozostawiając resztę ludzkości na granicy wymarcia. Numer dziewięć. Wirus Chimery, seria Resistance. Niewiele infekcji nadchodziło tak długo. Chimera zamieszkiwała Ziemię ponad sześćdziesiąt milionów lat przed ludzkością. Po tym jak musiała opuścić Ziemię, wróciła, by ją odzyskać na początku dwudziestego wieku. Wirus Chimery ewoluował przez całą serię. Najpierw infekował za pomocą crawlerów przed przewiezieniem ciał do centrum konwersji, by zakończyć transformację. Później korzystał ze spinerów, co jest szybszym i bardziej agresywnym procesem. Zainfekowani tracą człowieczeństwo, stają się pustakami żyjącymi tylko po to, by podążać za podobną do ula strukturą chimery. Numer osiem. Plaga bestii. Bloodborne. Podczas gdy większość wirusów powstaje przypadkowo w pogoni za jakimś większym dobrem, niewiele jest tak złośliwych jak plaga bestii. Pochodzi od choroby spopielonej krwi. Kościół Uzdrowienia używał posługi krwi jako lekarstwa w walce z tą chorobą, która pierwotnie zarażała mieszkańców Starego Yharnam. Cudowne uzdrowienie zawierało jednak efekt uboczny, którego Kościół był w pełni świadomy, bo sam wywołał tę plagę.
Infekowanie ludzi i powolne przekształcanie ich w bestie. Wszystko, by znaleźć surogatów na powrót wielkich. Kościół potajemnie czci ich jako bogów i jest gotów poświęcić własnych obywateli, by zobaczyć powrót wielkich. Numer siedem. Ampulex compressa gigantes, seria Dead Rising. Szukając sposobu na zwiększenie pogłowia bydła, naukowcy odkryli nieznany wcześniej gatunek osy. Po eksperymentach na innych zwierzętach z królowymi os, jedna uciekła i zaczęła zarażać ludzi. Wydaje się, że królowe są bezpośrednio powiązane z zombie, bo jeśli królowa zostanie zabita, wszystkie zombie w najbliższym otoczeniu również przepadną. Wskaźnik infekcji jest różny w zależności od jej miejsca, a niektóre trwają nawet dobę. Lek Zombrex może spowolnić infekcję, a ponieważ chciwość korporacji nie maleje nawet w trakcie apokalipsy, jest oczywiście szalenie drogi. Numer sześć. Zielona grypa. Seria Left four Dead. Zmutowany szczep wścieklizny, początkowo maskowany przez C E D A, fikcyjną organizację rządową, jako nic innego jak grypa. Kurtyna opadła, gdy infekcja stała się zbyt intensywna do zatrzymania. Zakażenie zieloną grypą robi z ludzi w miarę typowe zombie. Poruszają się szybko i atakują, gdy tylko nas zobaczą. Jeśli jednak nosiciel wejdzie w kontakt ze zmutowanym szczepem, wynikła infekcja może doprowadzić do zakażenia specjalnego, takiego jak tank, hunter lub boomer. W przeciwieństwie do większości infekcji zombie, zielona grypa wydaje się nie rozprzestrzeniać tak agresywnie. Numer pięć. Wirus Haran, seria Dying Light.
Okay, Jade, I'm here, along with some infected.
Watch yourself, Crane.
Haran to jedna z najszybciej rozprzestrzeniających się infekcji zombie. Choć jest podatna na promieniowanie U V, infekcja może zacząć działać na długo przed zastosowaniem jakiegokolwiek leczenia ultrafioletem. W razie pogryzienia jedynym sensownym sposobem zatrzymania rozrostu infekcji jest odcięcie jej ścieżki. Biorąc pod uwagę niechęć choroby do światła U V, ci najbardziej zakażeni prowadzą nocny tryb życia. Lek Antizin zawiera środek tłumiący, ale jeśli nie zastosuje się go na najwcześniejszych etapach infekcji, stan nosiciela szybko zacznie się pogarszać.
Numer cztery. Potop. Seria Halo. Niektóre infekcje wymagają całkowitego wytępienia wszystkich gatunków. Potop to inwazyjny gatunek dzielący jeden pogląd. Może szybko przejąć nosiciela na wiele makabrycznych sposobów. Robi się jeszcze gorzej, gdy nosicieli jest wystarczająco dużo. Powstaje Gravemind, pojedyncza świadomość, która kontroluje potop poprzez inteligentne i złożone strategie. Master Chief wielokrotnie trafiał na potop w trakcie pobytu na pierścieniach Halo. Połączyli nawet siły, by zatrzymać wystrzelenie pierścieni Halo, ale oczywiście potop w końcu zwrócił się przeciwko bohaterowi. Numer trzy. Nekromorfy. Seria Dead Space. Jedynym celem nekromorfów jest rozprzestrzenianie wirusa tak szybko i dokładnie, jak się da. Gdy infekcja zabierze nosiciela, żywego lub nie, ciało mutuje się nie do poznania i natychmiast atakuje wszystko, co jeszcze nie zostało zainfekowane. Zrodzona z ekspozycji na znaki infekcja jest kontrolowana przez księżycowych braci, których jedynym celem jest pochłonięcie większej liczby planet. Niektóre cywilizacje stworzyły własne znaki do badań, wierząc, że skoro są sztuczne, nie będzie konsekwencji. Jeszcze bardziej niepokojące są sekty, które czczą znaki i księżycowych jako kolejną ewolucję ludzkości. Numer dwa. Wirus Cordyceps, seria The Last of Us. Zrodzony ze zmutowanej wersji pasożyta Cordyceps, który zwykle atakuje tylko mrówki, rozprzestrzenił się na ludzkość szybko i skutecznie. W zależności od rodzaju infekcji nosiciele mogą mieć do czterdziestu ośmiu godzin, nim efekty wirusa będą zauważalne. Zarodniki rozrastają się w mózgu, a infekcja staje się coraz bardziej gwałtowna. Może z czasem narastać, a jeśli nosiciel przetrwa, stanie się klikaczem. Istotą wykorzystującą echolokację do polowania. Jedyną prawdziwą formą ochrony są maski przeciwgazowe zapobiegające infekcji zarodnikami i szerokie, otwarte obszary.
Lajkujcie i komentujcie nasze filmy, dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco. Numer jeden. Wirus T. Seria Resident Evil. Wirus T to z pewnością najbardziej znana i wszechstronna infekcja zombie. W całej serii miał więcej mutacji i odmian niż jakakolwiek inna infekcja w historii gier wideo. Później okazało się, że jest wynikiem eksperymentów z pleśnią. To również Las Plagas w Resident Evil cztery. Flagowy wirus Umbrelli rozprzestrzenia się po całej ziemi i wydaje się, że wszyscy, którzy choć trochę interesują się chemią, chcą nim manipulować dla swoich nikczemnych celów. Ponieważ seria Resident Evil jest silniejsza niż kiedykolwiek, a Umbrella najwyraźniej zniknęła na dobre, ich dziedzictwo związane z wirusem T może przetrwać nas wszystkich. Podobał Wam się odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla Was mamy. Po więcej wpadajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco.